Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie.
Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Do trawy najmniejsze potrzebne mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Do trawy najmniejsze potrzebne mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby przeżyć wspólne chwile refleksji nad wieloma majowymi dniami. Każdy z tych świąt ma inną wymowę, inny charakter, czego innego dotyczy. Każdy ma to do siebie, tym się wyróżnia, że bez względu na okoliczności niesie wartości własne, uniwersalne, często piękne, mądre, bardzo poważne, pełne zadumy i refleksji, no czasem minionych i nieobecnych. Przecież tak naprawdę nie wiadomo, nie wiadomo wcale, co w życiu nas czeka. Może każdy z nas wyrośnie na wielkiego człowieka.
Zabieramy się do pracy. Pani powiedziała, że musimy przygotować uroczystą lekcję o świętach majowych. Kto ma kalendarz?
Ja, od czego zaczynamy?
A jakie jest pierwsze święto?
Święto pracy 1 maja.
Święto pracy? Na co pracy święto? Ludzie pracują, chyba chodzi o to, że każda praca jest ważna.
Dokładnie o to chodzi. Taki lekarz, żeby leczyć ludzi, to musi gdzieś mieszkać i musi być przychodnia albo szpital.
Ktoś mu najpierw to musi zaprojektować, a potem wybudować. A zatem potrzebny jest architekt, inżynier, murarz.
Żeby mieć się, muszą coś jeść. Piekarz upiecze im chleb, kucharz ugotuje. Muszą mieć z czego piec i gotować.
Rolnik niedbale uprawia rośliny i hoduje zwierzęta, ale rolnik potrzebuje maszyn.
Muszą się też coś ubrać. Potrzebny krawiec, ale krawiec musi mieć materiał i narzędzia.
Szymon, co ty robisz? Chodź do nas, przecież mamy pracować w grupie.
Czytam. Każda praca jest ważna, jak ogniwa jednego łańcucha.
Murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania, ale gdzieżby co uszył, gdyby nie miał mieszkania? Ani murarz by przecież do roboty swej nie ruszył, gdyby krawiec mu spodni i fartucha nie uszył. Murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania, ale gdzieżby co uszył, gdyby nie miał mieszkania? Ani murarz by przecież do roboty swej nie ruszył, gdyby krawiec mu spodni i fartucha nie uszył.
Murarz pracuje, domy buduje, cegły do pracy swej potrzebuje. Rosną mury, rosną miasta, w nich mieszkamy, to rzecz jasna.
Święto pracy mamy opracowane. Jakie w kalendarzu jest kolejne święto?
2 maja, święto flagi.
Flaga biało-czerwona, na wietrze roztańczona. Niosą ją polskie dzieci, a orzeł nad nimi leci. Przed nami szeroko otwarta przyszłości czysta karta, a honor i ojczyzna to nasza ojcowizna. Przed nami szeroko otwarta przyszłości czysta karta, a honor i ojczyzna to nasza ojcowizna.
Olek, co ty tam czytasz? Chodź do nas, mamy zadanie do wykonania.
Czytam coś bardzo ważnego.
Żadnego pożytku z tego chłopaka. Czołem, ludzie pracy, już jesteśmy. Co teraz robimy?
Podnieście swoje biało-czerwone chorągiewki i pomachajcie.
Chcę, byś, Polsko moja miła, żyła aż po świata kres. Twoją barwą biel i czerwień, orzeł twoim znakiem jest. Twoim hymnem jest Mazurek, w którym ty nie zginiesz, nie. Wielkie miasto ta Warszawa, z gór do morza Wisła mknie. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Na południu góry stoją, na północy morze wrze. Lasy, rzeki, wsie i miasta, zawsze chcę podziwiać je. Nawet kiedy ktoś mi powie, że nie warto kochać się, ja mu nigdy nie uwierzę, śpiewem będę bronić cię. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce,
Biało-czerwone oczy mam, biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam.
Polska flaga biało-czerwona to jeden z symboli narodowych. Trzeba ją szanować.
Nie zapomnijcie wywiesić jej w oknach.
Olek, czy możesz powiedzieć, co ty takiego tam czytasz?
Konstytucję!
Konstytucję? On czyta konstytucję? Konstytucję? Konstytucję?
Później będziesz czytał, teraz mamy zadanie do wykonania.
To spójrzcie, jakie święto jest 3 maja.
3 maja jest święto Konstytucji 3 maja.
A co to jest ta konstytucja?
To najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój. Zamknijcie oczy. W myślach przywołamy ducha konstytucji i wszystko stanie się jasne.
To jest duch Konstytucji? To jest duch Konstytucji?
Jakim jest historia? Przeniosę Was w dawne czasy. Stosunki w Europie zaczęły się układać dla Polski niepomyślnie. Kraje sąsiednie, Rosja, Prusy i Austria spiskują przeciwko Polsce. Nasz kraj jest biedny, okrojony, rozszarpany. Panuje chaos. Prawa i przywileje mają tylko możni i szlachta, kłócą się między sobą. Każdy myśli tylko o własnym interesie. Na tronie Rzeczypospolitej zasiada bardzo mądry król, Stanisław August Poniatowski. Z grupą polskich patriotów chce zreformować państwo.
Mija 230 lat od uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Czym tak właściwie jest konstytucja?
Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Dzięki niej system władzy, jej wybierania i kontroli jest unormowany. Obywatele mają prawa i wolności wynikające z konstytucji, przez co mogą dochodzić swoich praw w sądach.
Pierwsza polska konstytucja, a tak właściwie ustawa rządowa z dnia 3 maja, powstała 3 maja 1791 roku i była pierwszym takim dokumentem w Europie, a drugim na świecie.
Głównymi twórcami Konstytucji 3 maja byli
Stanisław August Poniatowski, ostatni król Polski,
Ignacy Potocki, marszałek wielki litewski.
Hugo Kołłątaj, ksiądz, publicysta i pisarz.
Stanisław Małachowski przeprowadził jej uchwalenie na sesji sejmowej 3 maja 1791 roku.
Stanisław Staszic, ksiądz, prawnik, filozof, przyrodnik. Konstytucja składała się z 11 artykułów i porządkowała sprawy polityczne i społeczne. Ustanowiono katolicyzm jako religię panującą, przy równoczesnym zachowaniu tolerancji religijnej i wolności wyznania.
Zmieniono ustrój państwowy na monarchię konstytucyjną.
3 maja 1791 roku przejdzie do historii. Mamy konstytucję!
Wiwat 3 maj! Wiwat! Mamy konstytucję!
Wstańmy wszyscy i zaśpiewajmy.
Witaj Maju, Majusienko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych ścisnął, duszę w ręku króla złamał, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Jam Konstytucja, dokument, który wprowadza wolność i daje prawa wszystkim obywatelom.
Niestety dla Polski było już za późno. Osłabiona kryzysem, biedna straciła swoją niepodległość na 123 lata. Ale kiedy odzyskała wolność, dzień 3 maja został uznany za święto narodowe.
To niewielki fragment historii naszego kraju. Naród, który nie zna swojej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości.
Pamiętajcie o tym!
Serca biało-czerwone mamy Polskę, bardzo kochamy. Na mapie nasz kraj odnajdziemy, stolicę Warszawę pokażemy.
Wznieśmy wysoko w górę nasze ręce, flagi pokażmy i nasze polskie serce. Biało-czerwone kolory dziś widzimy, bo święto Polski obchodzimy. Wznieśmy wysoko w górę nasze ręce, flagi pokażmy i nasze polskie serce. Biało-czerwone kolory dziś widzimy, bo święto Polski obchodzimy.
Serca biało-czerwone mamy Polskę, bardzo kochamy. Symbole Polski wymienić potrafimy, godło dziś uczcimy.
Wznieśmy wysoko w górę nasze ręce, flagi pokażmy i nasze polskie serce. Biało-czerwone kolory dziś widzimy, bo święto Polski obchodzimy. Wznieśmy wysoko w górę nasze ręce, flagi pokażmy i nasze polskie serce. Biało-czerwone kolory dziś widzimy, bo święto Polski obchodzimy.
Pierwsza w Europie, druga na świecie jest Konstytucja 3 maja, Konopskiego i Kołonaja. Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwono. Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwono.
Jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Tę odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy z całością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy z całością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Przestańmy czcić świętości swoje i Przechowywać ideałów czystość, do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.
Za Wisłę i za Kasprowy, za narodowy oddech schabowy, za to, że wiosną wciąż mnie zachwycasz, że jak nie upał, to śnieżyca, za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko. Za choinki i za kolędy, za wielkie czyny, za nasze błędy, za nury wroga, w rosole oka, za Padlewskiego, rzecz jasna smoka, za mecz na Wembley, za skok Małysza, za Osiecznego, Misia, za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko.
Chcę, byś, Polsko moja miła, żyła aż po świata kres. Twoją barwą biel i czerwień, orzeł twoim znakiem jest. Twoim hymnem jest mazurek, w którym ty nie zginiesz, nie. Wielkie miasto ta Warszawa, z gór do morza Wisła mknie.
Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam.
Czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam.
Na południu góry stoją, na północy morze wrze. Lasy, rzeki, wsie i miasta, zawsze chcę podziwiać je. Nawet kiedy ktoś mi powie, że nie warto kochać cię, ja mu nigdy nie uwierzę, śpiewem będę bronić cię.
Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam.